Jojo, siemanko, z tej strony Maciek, a dzisiaj sobie gramy beta zero kropka czterdzieści siedem. Tak jest, widzowie, dostałem dostęp do bety. Dostałem dostęp do bety zero kropka czterdzieści siedem. Nowe postacie są, nowe mapki. Teraz właśnie nagrywam ten odcinek, ale oczywiście nie no. W połowie odcinka wyłączyło mi nagrywanie, więc nagrywam to jeszcze raz. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcja tam dole obok mojego awatara. I przechodzimy może do nowych skinów. A nowymi skinami są... Ten pan jest nowym skinem. To jest najnowszy skin, jaki dojdzie w oficjalnej wersji, chyba pierwszo. Yy, Golden Banana to nie jest nowy skin. Znaczy, no nikt go nie ma prawie. Oprócz youtuberów. Chyba że ktoś wygrał... Yy, a to już dawno było, turniej. Ale przechodzimy do skinów. <laughs> Co to ma być w ogóle? Super banana. Nie wiem, jakiś gościu przebrany w bananowej skórce. Fajny bardzo skin. Ale w ogóle co to jest? No widać. No. Ale czekajcie. To jest w ogóle inna konstrukcja tego. Ma inne na pewno okularki. Buzię ma też inną, słuchajcie. Dobra, przechodzimy do następnego skinka. Następnym skinem... Co to w ogóle jest? Co to jest za skinek w ogóle? LOL. Okej. Przechodzimy do następnego skina. Bobo to ja... O, ten skin jest duży. O, ten skinek jest nowy. Widzowie, o ten o. I ten skinek też jest nowy. Dorsk Slide. Bardzo fajny skinek. I ten skin Rain Rider też jest przemocarny, coś specjalnego. Jest, mamy już cztery banany w naszym Stumble Guys. Jest dia Diamond Banan. Diamentowy bananiarz. Słuchajcie, widzowie, jest ten nasz wymagany na długo diamentowy banan. Tak jest, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole obok mojego awatara. Ten skin, widzowie, po prostu jest przemocarny, naprawdę. I nowe oczywiście animacje. Pierwsza animacja nowa jest ta. Druga ta. I trzecia ta. I oczywiście nowe kroki, shurikeny.
I to chyba wszystko. Yy, teraz sobie obejrzycie nową mapę. No i moi drodzy widzowie, pokazuję wam nową mapę. Nie gram w nią, bo yy, jak właśnie grałem w tą mapę, to wtedy yy, zakończyło mi nagrywanie. Nie wiem czemu, ale nie chcę ryzykować, bo już mi się naprawdę nie chce nagrywać, bo mnie zdenerwowało to nagrywanie. Więc pokażę wam po prostu o tak. Obejrzyjcie sobie. Będę w czasie przerywał oczywiście Turbo Temple ściga się do mety. Yy, mamy nowe autko. Patrzcie widzowie. Mamy nowe autko, tak jest. Ile tu tego jest w ogóle? Patrzcie, można tak jeździć. Wow. Fajne to jest. On gra z ludźmi, nie? Bo widać na tych jeżdżą. Ale w, boty naprawdę widzowie w to też są dobrzy. Więc boty w to a chyba ogarniają najlepszą mapkę to dla botów. Że ogarniają, nie? I widzowie, tutaj przerwię. Bo patrzcie, jak mogliście zauważyć, te pojazdy mają właśnie, o tutaj te, yy, pokażę wam to może inaczej. Tutaj właśnie te pojazdy mają yy, właśnie nitra. Yy, te nitra polegają na tym, że właśnie jak ma tutaj te nitra, ojej, już, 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 jak mają te nitra, to czekajcie, o tutaj, czekajcie, tylko muszę to znaleźć. Czekajcie widzowie! No c- o! O tutaj są te nitra. I te nitra może... O! O, widzę teraz. Jak ma naładowane te nitro, o te, to może os tutaj z tych palniczków, tych jakby tak można to nazwać, może y, dawać sprint, no nie? Właśnie z tych palniczków y, on już może właśnie dawać sprint, no nie? Więc to jest no bardzo, bardzo y, kozackie względem, no w ogóle na całą grę, nie? Dobra, y, obejrzyjmy sobie dalej. Tutaj gdzieś byliśmy.
A widzicie? A w ogóle X D to jest wzięte z... Yy, mi się wydaje, że z Pivot Push i Cannon Climb. Tak jest. Tfu, co ja gadam? Nie Cannon Climb, tylko Lost Temple. O, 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 Lost Temple. To jest wzięte. Tutaj mamy jakieś figurki, tutaj jakieś gadżety, mamy podłogę z Lost Temple. Okej, idziemy dalej. To jest. Wyłącz to. I dobra. I ta podłoga mogła zostać wzięta z... No, na przykład chociażby z Lost Temple? No można. Można to ująć tak. To ścisza muzykę w ogóle. No można to tak ująć. Okej. Jedzie sobie, jedzie, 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 jedzie. I te kolce właśnie odpychają, ale Monster Truck może je na nie najechać i je przyjechać. Tak jest. Może je przyjechać. O, tutaj, yy, czekaj, czekaj, o, o, idealnie. Jak mogliście już zauważyć, albo już zauważyliście, ta palma jest z Jungle Roll. Tak jest. Ta palma jest z Jungle Roll. Yy, ta też. Tamta też. O, ta. Yy, te góry też mogły yy, być ściągnięte. To mogło być z Lost Temple. O, to, o, o, to te klocuszki były pewnie z Lost Temple yy, wzięte. Więc tak mi się wydaje. Okej. Okej. Yy. O, nie skoczył. <laughs> Dobra. A i jak zauważyliście, zaraz tutaj. Poczekajcie. Stop. Jak zauważyliście, Te, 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 te przyspieszacze najprawdopodobniej tylko mają inną jakby, jakby to powiedzieć, taką, no inny kształt mają w środku, nie? Te przyspieszacze zostały najprawdopodobniej wzięte z a, Hot Wheels Hustle. Więc Hot Wheels Hustle naprawdę pozdrawiam. Znaczy co? Mm, dobra. Yy, możemy już oglądać dalej. Okej. Dobra. A następny przyspieszacz mamy. Te kolce są z Lost Temple. Tam takie, takie, co... O nie. O, i typek wygrał właśnie. Dobra, typek wygrał. I już się od nowa nam pojawia. Yy, właśnie kolejna jazda tego chłopa. Dobra. Yy, widzowie, przechodzimy do naszych, no, do naszej bety. Dobra, wchodzimy w betę. I sobie zagramy nową mapę Paint Splash. Ok, gramy sobie solo. Dobra. Tym, tyrym, tym, tym. A to jednak jest Super Paint Slide. Już ma ktoś ba Golden Banana, Golden Banana. Patrzcie, widzowie, patrzcie. Yo! Nie! Nie! Już tak szybko ktoś przeszedł? LOL! Eee, w ogóle jak to, jak to mi laguje. Ja chyba nie mogę nagrywać, jak gram beta, bo tutaj bardzo zacina, bo ja nagrywam w tym czasie, co właśnie, właśnie, właśnie nagrywam. To przy, przez to laguje mi tak naprawdę. Może sobie zagramy... To, to, a właśnie, muszę coś zobaczyć. <coughs> A tutaj zostało dodane takie coś jak mapy z jazdą. Tak jest, mapy z jazdą zostały dodane. Patrzcie, wybrałem sobie mapy z jazdą. I mamy Hot Wheels Hustle! Tylko, a, bo tu nie ma jeszcze dodanej tamtej mapy. Lol. Zagramy sobie Block Dash, jedną mapę. Let's go! Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to zostaw łapkę w górę, subskrypcja tam na dole obok mojego awatara. I wpadaj na mój kanał drugi, który stworzyłem wczoraj o osiemnastej. I wpadajcie na kanał Damiana. Wczoraj wspomniałem w odcinku, yy, w którym sobie graliśmy różne giereczki. Yy, Więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję tam na dole obok mojego awatara. Yy, będzie link do kanału Damiana w opisie, do mojego drugiego kanału też będzie link w opisie oczywiście. I więc subskrybuj kanał. Już mam dwudziestu subskrybentów, no w tamtym dostałem bana yy, kanale, na tamtym kanale miałem dwieście subskrybentów. Więc spróbujmy dobić mój rekord smutny. Bo bardzo z tego no, smutno mi jest, że dostałem po prostu, można powiedzieć, bana. Tak jest, dostałem po prostu bana. Bardzo mi z tego powodu <laughs> smutno, aż mi jest smutno. Czemu mi aż tak smutno robicie to twórcy gry? Ale mi smutno. Nie jestem już happy, happy, happy. Jestem happy, jestem, jestem happy, jestem happy, jestem happy. Nie. Nie jestem, moi kochani, happy. I happy, was you happy. Micios beta, let's go. Oczywiście te konto mi się zapisało. Ej, te boty są dobre. Co? Tak szybko to w ogóle? Robimy save'a. Nie, ale i tak wygrywamy. I w ogóle jak boty szybko, właśnie bardzo długo wytrwały. X D. Więc myślę, że wam się odcinek podobał z bety. Ale no oczywiście, że jeszcze nie kończymy. Teraz sobie przejdziemy jeszcze raz do skinów. Yy, Golden Banana będę miał w becie na pewno. Yy, w następnym będzie najprawdopodobniej będę miał wszystkie skiny. Twórcy gry mi będą takie dali. To oczywiście nie ma wszystkich skinów, które się pojawią. Doda- zostaną y, dodane oczywiście wiele innych, wiele więcej. Ale ten skin jest przekozacki! Najlepszy skin, jaki mógł być. Naprawdę. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję tam na dole obok mojego awatara. I teraz idziemy robić rekord na Block Dashu. Widzimy się za moment. Yy, widzowie, poczekajcie. I widzowie, już jesteśmy w Stumble Guys, już, no, taki można powiedzieć, oficjalnym na moim koncie już. Oficjalnym, ale oficjalnym z czerwonym nickiem oczywiście. Tak jest, już jestem z czerwonym nickiem. No, proszę bardzo. Yy, teraz sobie zagramy Block Dash, oczywiście. Zrobimy stoper sami. Tak jest, umiem robić sam stoper. Oczywiście. Let's go. Gramy sobie bananiarzem Janem. <laughs> Bananiarzem Janem.
<coughs> Oczywiście teraz to mam dostęp do wszystkich postaci, no bo ja jestem na tajnych modach. Yy, tych modów nie zdradzę niestety. Nie mogę zdradzić, co ja teraz zrobiłem. Bo to jest bardzo, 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 bardzo moje. Takie, takie fajne. No, to, to. No więc takowi to. Okej. Okay. Yy, ciekawe nam, czy się uda w ogóle. Dobra. Nie udało nam się niestety. A, <laughs> bo ja nie zrobiłem jednej rzeczy, jak zacina. O matko boska, idę. Niestety teraz to mi jeszcze nie wyszło. Zrobimy sobie save'a. Nie co? X D nie wyszło, nie? Save. Teraz już widzowie wyjdzie, zmieniłem tam w modach kilka rzeczy. Znaczy tak w zasadzie to jedna rzecz, ale to nic. Ta zupa była z mlekiem. Dobra widzowie, po stoperze będę kończył odcineczek. Mam nadzieję, że wam moje odcinki się podobają. Więc tak jak mówię, link będziecie do mojego kanału drugiego i Damiana kanału będziecie mieli na pewno w opisie. Więc łapka w górę, subskrypcja tam na dole obok mojego awatara. I zapewniam, zapewniam was, że w kolejnych odcinkach będzie dużo rzeczy. No co jest? Czemu mi to nie pobrało? No, lol. Ej, powinien już... Co jest? A. Yy, bo ja nie włączyłem... <laughs> Nie, bo ja złego moda kliknąłem, więc X D troszkę. Spróbujemy sobie zrobić teraz Save to Bambito. Aha. I pół! Save to Bambito, save to Bambito, pół! Pół! Siupi, tupi, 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 pro. Siupi, tupi, siupi, tupi, pro. Siupi, tupi, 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 pro. Siupi, tupi, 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 pro, tupi, tupi, o, o. Teraz muszę robić save'a. Okej. Okay. LOL! Remis! Dobra, widzowie, widzimy się. O, no jestem. I teraz, widzowie, na pewno się uda. Jestem do tego zapewniony. Zrobiłem tak, że teraz na pewno się uda. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole obok mojego awatara, bo teraz się na pewno uda. Bo zrobiłem takie super mody, super, super, super mody, mody, super mody, mody, super mody, super, super mody, super mody, super mody zrobiłem sobie. Tak, teraz nam się uda. Jest, widzowie, udało się. Teraz będziemy sami grać. I udało nam się. Tu, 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 Oczywiście mam dostęp do emotek, no i nie? Jak to miałem nie dostać emotek, no nie? Będziecie zobaczyć na moim kanale, jak robię pierwszy raz w życiu sam rekord X D na Block Dash. Ale bez kitu, naprawdę widzowie. Zrobię sam rekord. Na Block Dash, tak naprawdę. Patrzcie, nawet banan działa! Z tym bananem to ja może troszeczkę przesadziłem, widzowie. Ja wolę, jak te banany działają, naprawdę widzowie. Te banany działają jak, no nie wiem, już nie powiem co. My teraz powiedział bardzo fajne słowa, ale nie powiem, bo <clears throat> dalej jestem chory. Tak szczerze, jak tu włączy się kamerkę, to ja nie wiem. Ej, ej w ogóle da się w ogóle to nagrywanie z kamerką? Dobra, widzowie, teraz na pewno robimy rekord. Uff. Maciek, skup się, robimy rekord. I papu. To może troszkę dalej będę robił banany. Nie, bo ktoś mi zabierze. No kurde, czemu wy zabierasz mi banany? Siup. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, popaj. Zrobimy sobie banany, żyjemy. Nie, szybko. Siupi tupi tupi pra. Jezu, jak się przestraszyłem. Ha, ha, ale z nich bambiki nie mają fałdolców. Ej. Aaaa! O! Widzowie, teraz zrobię troszkę ciekawą rzecz. Bo nie wiem, co się teraz stanie. Czy będę miał cztery osoby? Czekaj, powinienem mieć cztery. Chyba że coś się zbaguje, będzie pokazywało trzydzieści dwa, ale no jest takie prawdopodobieństwo. Eee, cięcie. Mm. Nie no, żartuję widzowie. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja będę fajnie na ciebie płakał. Yy, to nie działa, widzowie. A, bo ja muszę ustawić na trzy osoby, widzowie. No naprawdę. A nie, to będzie działało. Nie. Oni zginą, to będzie dwa. Ja trzy to... To będzie... A będzie działało, dobra, widzowie, działa, to będzie działało. Będzie dwa. I czekajcie, no. Tak, to będzie działało. Bo jeszcze by musiała być jedna osoba. No yo! Został pobity makareną, makareną. Zrobimy sobie bananiarza Jana. Ale fart. Siupi tupi tupi pa. I zostajemy teraz sami. A nie. Jednak nie.
Nie! Kurczę. No co? Dobra, widzowie, już jestem. Ja no, widzowie, teraz naprawdę robię rekord. Ja po prostu się bawię. Się po prostu bawię. To jest ostateczna gierka. Robię rekord. Full skupienie i tyle. Dobra. Robimy rekordzik, widzowie. Let's go. Kurde, laguje. Dobra, a, dobra, myślałem, że już jedna osoba ginie. Okej. Stopera nie mam przy sobie, bo nie chciało mi się go brać. Oho. <coughs> Okej. Yo! Nogą to można wszystko zniszczyć? W ogóle nie wiedziałem. Dobra, nie giną chyba. A nie, nigdy przeżyli. <laughs> A, skosiłem tego typa. Nie no, gościu. Dobra, żyjemy. Okej. Czyli zostałem sam, widzowie. Patrzcie, no nie wierzycie, jestem sam. Okej. No kurde, save'a muszę robić. No co? No nie, no widzowie, zblokowało mnie, no ja pier... Mm. Widzowie, teraz sobie zagramy coś specjalnego z Kinkiem. Więc let's go. <clears throat> Gram sobie coś specjalnego z kineczkiem. Więc może coś specjalnego z kinem nam się uda zrobić rekord. Ale z niego bambik. Co, z pięści chcesz? Puu! A, ten bot zrobił save'a? Eee, widzowie, ten bot chyba... Eee, e, co? No szybciej, no! Dobra. I dostaniesz bęcki! Puu, dostał. Co? Puu! Ej, on teraz zginie. Nie, no i to on nie zginie, to naprawdę. O, ja nie zginął. Nie, no te boty są naprawdę koksiu. Siupi tupi tupi pro. Dobra.
O nie. Banan nie zadziałał. Dobra. Jopie. Zrobiliśmy to. No co? Aha, dobra, nie, no jako. I widzowie, ja się będę powoli z wami żegnał. Yy, jutro odcinka niestety, ale nie będzie. Następny odcinek się pojawi może w sobotę, może w niedzielę, takie coś. Ale nie zapewniam. Yy, wczoraj nagrałem też odcineczek, tylko że graliśmy już oficjalną wersję oczywiście. Mamy skina, coś specjalnego, tak jak wiecie, może oglądaliście. Yy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole obok mojego awatara. No i będę powoli się z wami żegnał. Link do Damiana kanału będziecie mieli w, w opisie, do mojego drugiego kanału też będziecie mi, będziecie mieli link w opisie. No więc ja będę się powoli z wami żegnał. Trzymajcie się, papatki!